Pokój na Ukrainie? Generał Komornicki o przyszłości Polski. Generał Leon Komornicki, emerytowany generał dywizji Wojska Polskiego, w rozmowie z Antonim Opalińskim komentował scenariusze związane z zakończeniem wojny na Ukrainie i możliwym traktatem pokojowym. Generał podkreślił, że możliwy traktat pokojowy będzie miał konsekwencje dla świata, Europy i Polski. Przebieg wojny i możliwe zakończenie. Generał Komornicki zaznaczył, że wojna na Ukrainie trwa już od 2014 roku, a jej intensyfikacja nastąpiła w 2022 roku, kiedy to Rosja rozpoczęła pełnoskalową inwazję na Ukrainę. W jego ocenie Ukraina odrobiła lekcje z poprzednich lat i zyskała wsparcie międzynarodowe, co pozwoliło jej na skuteczną obronę. Konsekwencje dla Polski. Generał Komornicki podkreślił, że Polska powinna być gotowa na ewentualne wysłanie misji stabilizacyjnej na Ukrainę. Zaznaczył, że Polska musi być gotowa do obrony swoich granic, gdyż Rosja może nie poprzestać na zajęciu części Ukrainy. Generał wyraził obawy, że Rosja może zbierać siły i kontynuować agresję w przyszłości. Reakcje międzynarodowe. Generał Waldemar Skrzypczak również wieszczy koniec wojny, ale podkreśla, że warunki Putina są nie do przyjęcia dla Ukrainy i Europy. Skrzypczak zaznaczył, że długotrwały pokój między Rosją a Ukrainą jest mało realny. Generał Skrzypczak uważa, że Putin nie odważy się zaatakować Polski. Wyzwania dla Europy. Europa zmaga się z problemami związanymi z zakończeniem wojny na Ukrainie. Unia Europejska musi znaleźć równowagę między bezpieczeństwem wschodnich granic a rozwiązaniem wewnętrznych problemów gospodarczych i społecznych. Generał Komornicki podkreślił, że Polska musi być gotowa na ewentualne wysłanie misji stabilizacyjnej na Ukrainę. Podsumowanie. Podsumowując, zakończenie wojny na Ukrainie będzie miało dalekosiężne konsekwencje dla Polski i Europy. Generał Komornicki podkreśla, że Polska musi być gotowa do obrony swoich granic i ewentualnego wysłania misji stabilizacyjnej na Ukrainę. Generał Skrzypczak zaznacza, że długotrwały pokój między Rosją a Ukrainą jest mało realny, a Europa musi zmagać się z wyzwaniami związanymi z zakończeniem wojny. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostepnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.